Witajcie, tym razem zajmiemy się tawernami. Tutaj jest jakby gotowa tawerna, ale zaczniemy od podstaw, czyli od czegoś prostszego, na przykład takiej maksymalnie prostej tawerny. I teraz jedyne, czego tu potrzebujemy, to jest skrzynia, krzesło i stół. To jakby to już od tego może powstać tawerna. I żeby stworzyć tawernę, robimy meeting hall. No, można na przykład tak. I w tym meeting hallu musimy zamienić go w New Inn łamane na tavern. I to już jest nasza tawerna, która będzie funkcjonować, jeśli tylko przypiszemy tutaj tavern keepera. To może być jakaś osoba, która się na tym zna. Tutaj mamy napisane też, czy, czy ktoś się do tego nadaje, czyli na przykład czy, czy dobrze ocenia ludzi i tak dalej. No na przykład weźmy jego. E, Performer też doda naszemu miejscu jakości. Oczywiście o ile będziemy mieć instrumenty, bo tutaj e, jak widać potrzebne są kubki i instrumenty. I oni, w sensie nasze krasnoludy, będą przynosić te rzeczy do skrzyni, dlatego jest nam potrzebna skrzynia. Um, następnie warto by zrobić jakiś stockpile, który pozwalałby na jedzenie. Um, można dać po prostu jedzenie, albo jeśli chcemy być trochę bardziej konkretni, no to warto by dać prepare meal, no i oczywiście alkohole. Lub dwa stockpile, żeby nigdy żadna z tych rzeczy nie zapchała tego stockpile'u. Oraz jeśli już mamy tawernę, możemy dla niej stworzyć e, albo osobne pokoje, które przypisać możemy następnie do tej tawerny, czyli robimy coś takiego i ten pokój już jest jakby przypisany do tej tawerny na stałe, albo możemy też robić e, dormitoria, czyli takie małe baraki, w których może być więcej osób niż jedna, e, i również je możemy przypisać do tawerny. W ten sposób, jeśli ktoś będzie odwiedzał naszą tawernę, jest szansa, że zostanie tu na dłużej, że będzie chciał tu pomieszkać. I tutaj na właśnie tym przykładzie tej tawerny jest kilka pokoi. Im lepsze te pokoje, bo tutaj wszędzie są wygładzane, wygładzony też kamień, bo tutaj no, mała szansa, że byłoby duże zainteresowanie tą tawerną. Oczywiście musi być więcej tych stołów, więcej krzeseł, em, jeszcze jakieś statuetki, coś takiego zawsze pomoże. I warto zostawić trochę miejsca na e, miejsce do tańczenia. Krasnoludy chcą tańczyć, też odwiedzający mogą chcieć tańczyć. I mamy szansę nie tylko na odwiedzających, e, ale również na ludzi, którzy po prostu jakby zostają w tych pokojach. I w przypadku, kiedy na przykład odkryjemy dungeon, mogą oni nam pomagać w walce, mogą to być jacyś poszukiwacze przygód, Beast Slayerzy. Um, I poza tym może nam się trafić bardzo fajna muzyka, którą zaraz zresztą mogę puścić fragment, w którym akurat mi się to odpaliło.
Się dem so slega no ball.
Legon woślam rafol, umoma sirab gatol.